S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Teraz dzięki temu, że zdobyłeś pierwszego gola, cała Polska i cały świat dowiedziały się, że <laughs> zostaniesz tatą. Czyli krótko mówiąc, strzelasz, y, jesteś w dobrej formie strzeleckiej, o tak.
Nie, no na pewno zadowolony z tego, że jak zaprezentowaliśmy dzisiaj jako zespół, no walczyliśmy, myślę, że na każdym meczu boiska nie pozwoliliśmy zbyt mocno nic dla Rakowa. Jasne, że oni dużo rotacji dzisiaj, ale mają dużo meczów, także, także postawili dzisiaj na świeżych, ale no to jak mówię, trzy punkty najważniejsze, wykorzystane sytuacje, no i kolejny mecz. Wiemy, jak tu Beniaminki przyjeżdżają, ale to nie powinno być żadnego lekceważenia, no bo widzieliśmy, jak gra Termalica i jeśli dzisiaj nawet patrzyłem raz skrót, to naprawdę powinni wygrać ten mecz w środę.
No ale wracając do tego spotkania, nie szło napastnikom, no to znaczy, no Iwas też bramkę strzelił, no ale ty jednak, ty jednak dwie, nogą, głową. Co, czym popadli?
Nie, no myślę, że trenujemy też, gdzie tam rzut rolny, te, te, rzut rożny też trenujemy, gdzieś jakieś kombinacje coś nagrywamy, ale no tak jak mówię, skuteczność dzisiaj na pewno nasza była zdecydowanie lepsza i, i to cieszy.
No i potwierdziło się, że jak się strzela na bramkę, to to wpada, bo twoja pierwsza bramka, piłka odbita, już tam nie kombinowałeś, strzeliłeś nogą.
Tak, no jeżeli uderzyć na bramkę, czasami też przesadzamy, za długo trzymamy piłkę przed szesnastką, nikt nie uderza, choć mamy do, dogodne sytuacje, a dzisiaj widzieliśmy, jakie warunki, deszcz pada, spróbowałem uderzyć i wpadła bramka.
Teraz może to zabrzmi dosyć dziwnie, bo już miałeś dublet w Lidze Europy, miałeś dublet w Pucharze Polski, ale to jest twój pierwszy dublet w Ekstraklasie, tak więc trochę na niego czekałeś.
No, myślę, że nigdy o takim nie myślałem, ale no zawsze gdzieś tam w historii zostanie, że strzeliłem dwie bramki. Eee, tak mówię, dla mnie jakieś indywidualne nagrody nigdy nie były ważne. Dla mnie liczy się zespół, zawsze tak mówię.
Mhm.
No i, mhm. No i to chyba też spaja was, no bo jednak widać, że jesteście takim prawdziwym zespołem. To też padło to pytanie do trenera na konferencji, gdzie w końcu widać, że tworzycie taki kolektyw, a w poprzednich miesiącach było z tym różnie raczej.
No myślę, że tak, na pewno jeden gdzieś za drugiego stara się, widać po boisku, asekuruje, zamieni się pozycjami, ktoś idzie do przodu, ten go asekuruje, także myślę też duża zasługa trenera przede wszystkim, że przyszedł tu, poukładał to, mieliśmy też z nim kilka razy rozmowę, także sobie wyjaśniliśmy kilka kwestii. Mam nadzieję, że to ta pasa nasza dobra potrwa jak najdłużej.
Jeszcze zapytam teraz, bo w dwóch meczach z Lechią i z Rakowem rywale no tak naprawdę klarownych sytuacji sobie stworzyli jedną, co w ubiegłym sezonie no nie było jakąś taką prawidłowością, bo dosyć dużo traciliśmy goli, a rywale jeszcze częściej strzelali na naszą bramkę. Tutaj w zasadzie poza tą bramką Zwolińskiego nie można powiedzieć, żeby czy Lechia, czy Raków jakoś poważnie zagroziła bramce Xaviera.
Myślę, że to, to wszystko pod to, że potrenowaliśmy bardzo mocno na obozach, nowa taktyka. Naprawdę dużo, dużo zwracaliśmy na, na defensywę na obozach, także tak jak mówię, zasługa trenera, też zaszli dowodnicy, zawodnicy też doszli, czy Michał Pazdan, czy Israel Puerto, którzy też gdzieś tam swoim doświadczeniem, tak jak się na przykład dzisiaj kilka sytuacji wziąłem Michał Pazdan jak asekurował, no to no, wyższa półka, no, tak jak mówię. Gdzieś oni też podwyższają konkurencję w zespole, też poziom zawodników i myślę, że, myślę, że dobre transfery, e, dobra taktyka trenera, tak jak mówię, ale nie ma czym się zadowalać tym meczem. Wygrana tak, dobrze, dzisiaj się o tym myślimy, ale dalej kolejny mecz.
Mhm. Teraz dwa najbliższe mecze, podobnie jak te dwa poprzednie przy Słonecznej. No i ostatnio, nawet wliczając to poprzedni sezon, Jagiellonia przy Słonecznej raczej dosyć regularnie punktowała.
No, mam nadzieję, że w sobotę będzie dobra pogoda i przyjdą więcej kibiców. Mam nadzieję, że będzie z dziesięć tysięcy kibiców, bo naprawdę gra z kibicami to jest i bez kibiców jest niebo i ziemia, także zachęcamy kibiców, staramy się swoją grą, żeby jak najwięcej przychodzili na mecz i cieszyli się razem z nami.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.